Cześć wszystkim, siemanko moi drodzy, z tej strony Młody Czaro i witam Was serdecznie w 201 odcinku. W trochę innej scenerii, jak widzicie, niż zazwyczaj. Mam nadzieję, że nie będzie Was za bardzo denerwować tutaj echo, ponieważ jestem obecnie na wakacjach, ale pomyślałem, że miesiąc, kurde, nie było filmu na CDX-ie. Jak wrócę z wakacji, to będzie dużo pracy u Konopa w nowym mieszkaniu, o którym też się niedługo dowiecie, albo jak chcecie trochę sneak peeków, to wejdźcie na Instagramka. Także nie będzie za bardzo czasu, dlatego zrobimy sobie to tutaj. A znajdujemy się, moi drodzy, obecnie w Dubaju, jak widzicie. Za mną gdzieś tam znajduje się najwyższy budynek świata. Jak się wychylę, to o, proszę bardzo, tutaj go widać. Natomiast ja raczej będę nagrywał ten odcineczek ze środka. No i dzisiaj jak zwykle ocenimy sobie 5 waszych najlepszych stanowisk. Od nowego sezonu chciałem wprowadzić taką małą zmianę, że nie będziemy za bardzo przykładać uwagi do tego, jakie są miejsca w tych odcinkach, bo szczerze powiedziawszy, dzisiejszy film jest taki, że jakby wam to powiedzieć, do wszystkich stanowisk podchodzę na równi i za bardzo nie przykładam uwagi do tego, które jest na którym miejscu, dlatego też i wy nie przykładajcie. I tymczasem przejdźmy sobie do tego, co dla was na dzisiaj przygotowałem. No i jako pierwsze zaprezentuję wam dzisiaj stanowisko Kacpra Uchto, które zostało wrzucone zaledwie 6 dni temu, a niektóre setupy z dzisiejszego odcinka mają nawet kilka miesięcy, więc Kacprowi się naprawdę udało. I mamy tutaj już od pierwszego wejrzenia dwie rzeczy, które bardzo mi się rzucają w oczy. Po pierwsze komputer powieszony na ścianie, który naprawdę przepięknie się prezentuje, prawie jak okno przez tę przeszkloną obudowę. No i po drugie mamy głośniki, czy może raczej monitory aktywne od KRK, których naprawdę jestem wielkim fanem. Nawet doradziłem Konopowi, żeby sobie kupił do studia jako monitory odsłuchowe. Dlatego też tym bardziej za to props, aczkolwiek te monitorki powinny być zdecydowanie umieszczone tutaj na jakiejś podstawce, na jakiejś piance, na czymkolwiek, co oddzieli je i ich wibracje od biurka, bo w tym momencie to nie jest po prostu optymalny dźwięk i dlatego tutaj bym to doradził. Bardzo ładnie mamy tutaj zrobione LEDy, o czym oczywiście nie omieszkam wspomnieć, ponieważ to jest po prostu mój kanał i należy się też ogromny props za pianki akustyczne. A teraz przejdźmy sobie może do peryferiów i tego, co znajduje się tak naprawdę na tym stanowisku już z takich twardych peryferiów, z takich twardych danych, które obiektywnie można Wam podać. Na początek mamy GK650K od SPC, jeżeli chodzi o klawerkę. Bardzo dobry wybór, no to już doskonale myślę, że wiecie. Potem Razer Mamba Wireless, czyli naprawdę całkiem spoko myszka oraz dwa poziomy monitory ustawione nad sobą w pionie. Tym głównym jest tutaj Xiaomi Mi Curved Gaming. Naprawdę dobry wybór, jeżeli chodzi o gamingowy monitor, szczerze powiedziawszy ciężko mi w tej cenie wymienić wiele lepszych. No i na górze mamy Samsunga C24 F390 FHU. Strasznie długa nazwa, ale to jak zwykle. Już się odzwyczaiłem, kurde, od tych długich nazw, bo z miesiąc nie nagrywałem odcinka, ale spokojnie nadrobimy to sobie, moi drodzy. I kiedy tylko wrócę do Polski, to zabieram się za montaż całej serii filmów dla Was, nie tylko tych na CDX, ale też na kanał podróżniczy. Polecam subskrybować, bo tutaj też materiał z Dubaju się pojawia, także z Tajlandii, Wietnamu, Singapuru, Malezji, Szwecja. Dużo tego będzie, także na pewno Wam się spodoba i też na CDX niedługo będzie vlog z przeprowadzki do Konopa, a także z budowy jego nowego studia. Dobra, bo za dużo, za dużo Wam mówię. Jeżeli chodzi o komputer na tym setupie, to powiem Wam, że naprawdę w dawnej wersji stanowisk widzów on by się nawet na miejsce pierwsze spokojnie nadawał, ponieważ mamy tutaj tak, 3060 i 9 10900 KF, więc przepotężny naprawdę procesor oraz to wszystko na płycie głównej Z590 UDAC. Do tego 1 TB dysku SSD od Samsunga i wszystko powieszone na ścianie w obudowie Signum SG1 XTG Oczywiście od Silentium PC, czy też w nowej edycji Endorfy. Nie wiem, czy w ogóle wiecie, jak coś to nie jest płatny komunikat, po prostu chciałem Wam to powiedzieć, że SPC i Silentium PC zmieniają się teraz w Endorfy, przechodzą po prostu rebranding, to są te same produkty, ale pod inną nazwą. Zresztą pewnie niedługo się jakiś film pojawi, w którym sprawdzę, czy to rzeczywiście jest to samo, czy nie, ale nie uprzedzajmy faktów i lećmy sobie dalej. Co mi się nie podoba na tym stanowisku, bo to też myślę, że warto podkreślić. Zdecydowanie nie pasuje mi tutaj podkładka, kolega nawet nie napisał, jakiej to jest firmy, z tą czerwoną wstawką kolorystyczną, ponieważ gdyby nie ona, to naprawdę LEDami można by tutaj dużo więcej zdziałać, jeżeli chodzi o kolory i to byłoby znacznie bardziej spójne. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy, które mi naprawdę pasują, to mam tutaj fotel bodajże od Ergo Humana i to jest naprawdę świetna marka, jeżeli szukacie foteli na lata, które będą dobrze działać na wasze plecy. Poza tym półeczki na ścianie bardzo spoko oraz ten zegarek cyfrowy również. I myślę, że spokojnie to stanowisko można umieścić w naszej serii najlepszych, która teraz będzie troszkę bardziej elitarna, bo będę się starał troszkę te gorsze stanowiska, bądź też po prostu, które czegoś tam nie mają, poprzerzucać do innych serii i potworzyć kilka podserii, także troszeczkę się ta seria rozwinie, żeby nie było tak nudno, no jednak 200 odcinków przemieliliśmy, to wydaje mi się, że pora coś zmienić i na pewno po powrocie do Polski będziecie mogli to odczuć. Tymczasem przejdźmy sobie do miejsca czwartego dzisiejszego materiału, który należy do Patryka Waltera. Patryk ma 20 lat, stanowisko buduje od lat 4, czyli tak naprawdę większość nastoletniego życia je budował, bardzo ciekawe. No i szanowni Państwo, zacznijmy sobie może tym razem, żeby było trochę ciekawiej, od komputera, bo mamy tutaj, uwaga, 3060 Ti, jeżeli chodzi o kartę, więc zaczynamy już z wysokiego C, a to dopiero początek, ponieważ do tego mamy i5 10400F, w zupełności wystarczający procesor do tej karty oraz Mobasa MSI MPG Z490 Gaming Plus. No i cały komputer topujemy sobie tutaj 16 GB RAMu od Corsaira, taktowanymi 3200 MHz, no powiedzmy, że standard. Następnie, jeżeli chodzi o peryferia, również nie zwalniamy tempa, ponieważ mamy tutaj m.in. G502 od Logitecha, moją ulubioną, albo przynajmniej jedną z ulubionych myszek. G502 Hero to jest naprawdę bardzo mocno zakorzeniona w moim sercu mysz. Może trochę aż za bardzo, bo nostalgia mi ją trochę przeżera, że tak powiem, z tego względu, że to była moja pierwsza taka poważna myszka. No i przejdźmy sobie dalej do słuchawek Corsair Void RGB Elite. Ja miałem przyjemność je testować, zapewniają one, powiedzmy, że ok jakość dźwięku, chociaż też oczywiście bez jakichś nie wiadomo jakich wybuchów i fajerwerek. I do tego Corsair K55 RGB, jeżeli chodzi o klawkę. Szczerze powiedziawszy, ja w tej cenie bym celował w coś zupełnie innego, natomiast niektórzy po prostu lubią tego Corsaira, lubią te powiedzmy mainstreamowe, gamingowe marki i nie pójdą w żadne klawiatury typu Keychron bądź powiedzmy Dark Project, a Dark Project naprawdę w tej cenie ma całkiem spoko klawiaturki do zaoferowania. Tak czy siak myślę, że spoko wybór i tutaj się zupełnie nie przyczepiam. Stanowisko jest bardzo typowe, jeżeli chodzi o wygląd. Tutaj można powiedzieć, że już widziałem takich dziesiątki, jeżeli nie setki. Fioletowy motyw kolorystyczny, tapeta z Wallpaper Engine i oczywiście LEDon wraz z niezabezpieczonymi maskownicą, paskami LEDowymi. No to jest po prostu klasyk klasyków. Ja tutaj nie wiem, czy Wy się nie nudzicie, jak o czymś takim mówię. Nie ma tutaj za bardzo niczego, co by się wyróżniało, chociaż to też nie jest nic złego, ja bym powiedział, i to stanowisko jest jak najbardziej poprawne, moim zdaniem nawet bym powiedział, że ładne. Brakuje mi trochę chłodzenia wodnego w tym kompie, przynajmniej jeżeli kolega by upgrade'ował procesor, to to by było fajne. Na razie do tego procka, powiedzmy sobie szczerze, ono nie jest zdecydowanie potrzebne, aczkolwiek znacznie ładniej by wyglądało, a jak jednak prezentujemy komputer na biurku, to też może nam na tym troszeczkę zależeć. No i powiem Wam szczerze, że naprawdę jest to przyjemne, ładne stanowisko.
na którym musi się naprawdę dobrze pracować. Także wielkie pozdro dla Patryka i przejdźmy sobie do kolejnego setupu. No i na lokacie trzeciej, albo po prostu jako trzeci, chciałem Wam przedstawić setup Marcina MK, który ma zaledwie 17 lat, czyli jest aż 3 lata młodszy od właściciela stanowiska z poprzedniej lokaty. I kochani moi, naprawdę zbudował coś przepięknego i tutaj zarówno mówię o samych podzespołach, jak i o tym, jak to wszystko jest złożone w jedną całość. Dlatego z chęcią Wam to przedstawię i zacznijmy sobie może znowu tutaj od komputera, bo mamy tutaj przepotężną kartę graficzną w postaci RTX 3080. Nie jest to co prawda już oczywiście najnowsza seria od Nvidia, natomiast no jeszcze spokojnie z kilka lat ta karta będzie topem, jeżeli chodzi o GPU i raczej bym nie radził jej wymieniać. Do tego mamy jeszcze dobrany mocny procesor, czyli i5 13600KF, no i 32 GB RAMu od Corsaira, który również myślę, że w zupełności wystarczą. Ja też zawsze doradzam, żeby brać 32 GB, albo jeżeli bierzemy 16, to tylko dwie kostki, żeby w razie czego mieć możliwość upgrade'u, bo powiem szczerze, do gamingu 16 GB wystarczy, ale jeżeli chcemy robić cokolwiek w branży kreatywnej, to bardzo szybko nam się kończy te 16, dlatego też zawsze radzę 32. Natomiast kolega ma też gust, jeżeli chodzi o kamery, ponieważ ma Soniaka A6500 wraz z szkłem 18-105 Power Zoomem od Sonego, tym samym, które swoją drogą też doradziłem Konopowi, dlatego też no ciężko nie powiedzieć, że to jest dobry wybór. Na początku myślałem, że mamy tutaj kolejne monitorki od KRK, natomiast to są Edifiery R1010BT. Trzeba pamiętać, że nie wszystkie głośniki z żółtą membraną to od razu są KRK. No i jeżeli chodzi o peryferia, to fajnie tutaj też na pewno wspomnieć o 34-calowym ogromnym monitorze Xiaomi XMMNTWQ34X. Kurde, ta nazwa mnie zabiją. Jest on umieszczony tutaj moim zdaniem troszeczkę za nisko, ponieważ to po prostu przeczy ergonomicznej postawie, jeżeli musimy cały czas schylać w głowę w dół, patrząc na główny monitor. Dlatego też ja bym go umieścił na jakimś podstawku bądź podwiesił odrobinę wyżej. Natomiast mamy tutaj też drugi monitor umieszczony z góry i jest to Iiyama G-Master G2730 HSU, bardzo popularny model, no tutaj to trzeba przyznać od razu. Do tego Razer Ornata Chroma, jeżeli chodzi o klawerkę, z której niestety schodzi tutaj z tego co widzę skóra z podkładki pod nadgarstki, co jest dosyć przykre, ale no niestety jest to bardzo charakterystyczne dla Ornaty, co jest kolejnym powodem dlatego, żeby jej nie kupować po prostu, bo jest to membranówka sprzedawana w cenie mechanika, która do tego się szybko psuje. No i lecąc dalej, Arctisy 7, jeżeli chodzi o słuchawki, tak się czuję, jak patrzę na te słuchawki, ale no nic nie zrobimy z tym. Duży props na pewno za fotel, jest to Inbacit Warlock Black oraz za tablet graficzny Artisul D16, który myślę, że również tutaj koledze na pewno się przydaje i myślę, że jakoś kreatywnie on go wykorzystuje. Nowoxik NC1, czyli standardzik można powiedzieć, jeżeli chodzi o mikrofon oraz, bo chyba jeszcze nie zdążyłem o tym wspomnieć, obudowę od Be Quieta do komputera, która dopełnia nam tutaj wrażenia premium tego stanowiska. I to myślę, że tyle, jeżeli chodzi o czyste speksy, a przejdźmy sobie teraz, moi drodzy, do wyglądu, bo tutaj również na dosyć małej przestrzeni udało się zbudować ładny setup i biurko zostało tutaj złożone z blatu kuchennego z Ikei wraz z dwoma komodami, szafkami, nie wiem jak to się zwie, Alex. I tylko jedyny problem, jaki ja mam z takimi biurkami, bo sam zbudowałem dokładnie takie samo u Konopa, jest to, że one są około 8-10 cm za niskie. No chyba że kolega jest naprawdę, nie wiem, ma 1,60 m, to jeszcze ujdzie, ale ja osobiście polecam kupić sobie takie nóżki meblowe 10-8 cm z Ikei, I po prostu przykręcić je z jednej strony do tych Alexów, z drugiej strony do blatu i wtedy go sobie podwyższyć, bądź też po prostu kupić kątownik 240 cm, przeciąć na 4 części i podstawić pod ten blat, bo inaczej po prostu będziecie go mieli za nisko. Także to jest bardzo ważne przy budowaniu takiego biurka, który jest spoko opcją swoją drogą, bo te dwie komody i blat kosztują mniej niż jakiekolwiek sensowne biurko w tej cenie, które byłoby tak stabilne i tak duże. Także ja osobiście rozwiązanie polecam, ale trzeba je wykonać po prostu dobrze. No i kończąc, naprawdę spoko, że mamy tutaj pianki akustyczne na ścianie, które oczywiście nam troszeczkę wyciszają to stanowisko i sprawiają, że mamy znacznie lepszą akustykę, a kolega widzę, że mikrofonu tutaj używa, więc na pewno mu się to przyda. Myślę, że stanowisko jak najbardziej estetycznie w moim guście. Tutaj powiedziałbym, że jedno z ładniejszych, które ostatnio widziałem i fajnie, że znalazły się tutaj też roślinki, bo kolor zielony jest zdecydowanie uspokaja i fajnie go gdzieś tam mieć. Tyle jeżeli chodzi o ten setup, przejdźmy sobie, moi drodzy, dalej do kolejnej lokaty. No i przechodząc, moi drodzy, dalej, a także do kolejnego pomieszczenia, witam Was w mojej sypialni. Zaczynamy sobie od stanowiska Kasjana Andrzejczyka, który za chwilę kończy 30 lat, więc jest dosyć, można powiedzieć, z górnego pułapu naszej serii, jeżeli chodzi o wiek. Na co dzień mieszka w Niemczech i przez ostatni miesiąc naprawdę sporo się zmieniło na jego stanowisku, dlatego też chętnie Wam przybliżę, co takiego Kasjan ma nam tutaj do pokazania. Począwszy może tym razem od zewnątrz, mamy naprawdę przeogromne biurko, postawione po raz kolejny na komodach Alex, niestety znowu bez tych podwyższeń, no nie wiem, dla mnie to jest po prostu za nisko mieć biurko na 72 cm. Tak czy siak, jakby nie było, fajnie, że kolega ma tutaj dosyć dużo przestrzeni roboczej, no i też myślę, że fajnie ją wykorzystuje, chociaż troszeczkę mi tutaj brakuje kolejnego monitora, ale może to jakieś moje zboczenie zawodowe. Począwszy może właśnie od monitorów i peryferiów, mamy tutaj naprawdę całkiem spoko zestaw w postaci MSI AQ32CQ, jeżeli chodzi o główny monitor, oraz telewizora z lewej strony, który zapewne służy do bardziej konsumpcji kontentu czy oglądania filmów. Nie wiem też, jak wygląda reszta pokoju, więc być może tam jest jakaś kanapa czy coś, na czym można się usiąść, wtedy też fajnie by się korzystało z tego TV-ka. Nieważne, ważne natomiast są dla mnie zdecydowanie te trójkątne panele na ścianie, którymi lekko powiedziawszy żygam, ponieważ w naszej grupie one się po prostu bardzo mocno rozpleniły. Też troszeczkę z mojej winy, ponieważ ja często je chwaliłem, bo wyglądają naprawdę spoko i bardzo ładnie odbijają światło, natomiast widzę je teraz na co drugim stanowisku, więc może pora lekko, widzowie, przystopować. Oficjalnie ogłaszam, że te panele po prostu wyszły z mody. Natomiast z mody nigdy moim zdaniem nie wyjdzie obudowa O11 od Lian Li, która jest po prostu prześliczna, jestem jej wielkim, ale to wielkim fanem. Do tego mamy też i7 12700K, wspartą przez grafikę w postaci 3070 oraz, uwaga, Krakena Z73 White do chłodzenia tego procka, co też jest naprawdę świetnym, ale to świetnym, moi drodzy, wyborem. Potem mamy jeszcze dysk Samsung Evo 970 1 TB na system oraz drugi 2 TB WD pod wszystkie dane. No i też myślę, że jeżeli mamy obudowę Lian Li, to bardzo fajnie, że kolega zdecydował się również na wentylatory oraz kabelki od Lian Li w postaci wentylatorów SL i NF oraz kabelków Streamer Plus V2, które tutaj robią dodatkowy efekt. No i spójrzcie po prostu, jak ten komputer wygląda. Jeżeli miałbym podać najlepszy komputer w tym odcinku, to zdecydowanie to stanowisko by go zgarnęło. I to trzeba przyznać, że kolega tutaj nie bawi się w półśrodki i ten komp wygląda po prostu jak jeden wielki statek kosmiczny. Bardzo fajnie też, że udało się tutaj wszystko zachować w białej kolorystyce, bo często bywa tak, ja tak w komputerze dla Konopa niestety zrobiłem, że decydujemy się na część czarnych podzespołów i przez to nie wygląda to już aż tak efektownie I te światła nie mają się aż tak gdzie odbijać, dlatego też tutaj propsik dla kolegi za komputer, za przestrzeń roboczą na biurku oraz o dziwo za peryferia, ponieważ mamy tutaj klawerkę Corsair K100 RGB oraz mysz w postaci Asusa ROG Sparta X. I to nam tworzy naprawdę fajny, zgrany zestaw, który dodatkowo dopełnia monitor, o którym Wam już mówiłem. Naprawdę przepiękny setup, chociaż mam wrażenie, że troszkę lepiej można by zagospodarować całą tę przestrzeń roboczą, którą mamy. No i powiedziałbym, że spokojnie zasługuje na odcinek, chociaż szczerze mówiąc miejsca drugiego bym mu nie dał, ale całe szczęście skończyliśmy z miejscami, bo to było dla mnie jeden wielki ból, kiedy musiałem ustawiać to, co jest na którym miejscu. Chociaż mam wrażenie, że czasami będziemy sobie wracać do tej formuły, kiedy będziemy wybierać najlepsze z najlepszych stanowisk, bądź po prostu zależnie od potrzeb i od tego, czy w stanowisku rzeczywiście nadaje się coś do przyznania miejsca, czy też nie. Tak po prostu będziemy robić. A robi też z pewnością wrażenie ostatnie stanowisko, które Wam w tym odcinku przedstawię, ponieważ jest naprawdę moim zdaniem wielkim sztosem, po prostu. No nie mogę powiedzieć inaczej. 24-letni Paweł Płonka prezentuje nam swój setup z naprawdę przepotężnym kompem i nienagannym wyglądem. Szanowni Państwo, jest to stanowisko czysto streamersko-youtuberskie. Widać to m.in. po ringlightie, zamontowanej kamerze, przepięknym boomarmie, dobrym mikrofonie oraz całkowitym układzie setupu, który jest w pełni zoptymalizowany pod to, żeby produkować content. Mamy też Stream Decka, który ostatnio sobie jeden kupiłem na własność, Konop chyba 3 kupił i naprawdę się zakochałem w tym sprzęcie. Powiem Wam, że jest to coś, co bardzo ułatwia życie. No i co mogę Wam tutaj o tym stanowisku, moi drodzy, powiedzieć? Pierwsze, co się zdecydowanie tutaj rzuca w oczy, to peryferia, ponieważ, moi drodzy, każde peryferium na tym setupie jest od Razera. Żeby nie było, że kłamię, taka lista odtąd dotąd to jest wszystko rzeczy od Razera. Okej, lećmy, bo trochę tego jest. DeathAdder V2 Pro, jeżeli chodzi o myszkę, druga myszka Naga Pro, klawiatura Huntsman Mini na Optical Switchach z keycapami Razer Phantom White oraz keycapami PBT w kolorze zielonym, które moim zdaniem naprawdę fajnie wyglądają, chociaż troszkę nie pasują do całej reszty kolorystyki setupu. Słuchawki Razer Black Shark V2 Pro, podkładka Razer Strider Chroma, LEDy Razer Light Strips, synchronizowane oczywiście w programie Razera, mikrofon Siren Pro V2 od Razera, kamerka Razer Kiyo Pro, krzesło Razer Iskur Fabric i głośnik Razer Leviathan. Jeżeli dobrze liczę, to doliczyłem się 14 rzeczy od Razera na jednym stanowisku. Ten gość to jest zdecydowanie jakiś król Razera, no trzeba to przyznać. Jedyne rzeczy, które nie są od tej marki, po prostu to rzeczy, których ta marka nie produkuje. Takie m.in. jak kierownica Logitech G29, czy właśnie Elgato Ring Light, Elgato Stream Deck. Ja szczerze powiedziawszy, jeżeli kolega już tyle inwestuje w sprzęt, zainwestowałbym w Elgato Camlinka i zamontował sobie kamerę tam na stałe w miejscu tej kamerki od Razera, ponieważ dałoby to znacznie lepszą jakość. A widać, że jest to też setup projektowany z myślą o tym, żeby nagrywać tutaj filmiki na YouTube bądź streamować. Kolega jest wielkim fanem Wiedźmina, co widać m.in. po tablecie oraz oczywiście Razera, ale to chyba już nie muszę wspominać. A, przepraszam, mamy jeszcze 15 rzecz od Razera, kontrolę do LEDów adresowalnych. Jak mogłem o tym zapomnieć? <laughs> No i odchodząc może od tej zielonej marki, przejdźmy sobie do komputera, w którym mamy m.in. RTX 3060 Ti, jeżeli chodzi o grafikę, wspartego przez Ryzena 5 3600, no legendarny procesor, który widzę w 1/3 waszych komputerów dosłownie. W 1/5 mamy jeszcze 2600, co mnie tym bardziej dziwi. Do tego już wracając do komputera mamy 16 GB RAM od XPG, łącznie 1,5 TB SSD-ków oraz 3 TB HDD-ków, które no w 2023 roku już troszeczkę głupio mieć, ale no rozumiem, że nie każdy chce magazynować tyle danych na SSD-kach. Ja szczerze mówiąc teraz projektuję dla Konopa cały serwer NAS na przechowywanie danych, bo będziemy ich mieli całkiem sporo niedługo i to jest fajnie sobie zamontować w szafie rakowej w jakimś pomieszczeniu, w którym nie przebywacie na co dzień, to by było spoko, ale ogólnie to HDD-ki powoli już myślę, że za parę lat będą totalnie odchodzić do lamusa, bo będą po prostu wyparte przez lepszą technologię. Aczkolwiek tak samo myślę, że będzie ze stanowiskiem Pawła i to nie jest ostatni raz, kiedy się widzimy w tym serii z jego stanowiskiem, ponieważ przypominam, że jeżeli już byliście w serii, odczekaliście parę miesięcy, możecie wrzucić upgrade swojego stanowiska, jeżeli się tam kilka większych rzeczy zmieniło, żeby pokazać, że cały czas je upgrade'ujecie. Ja też na to bardzo przychylnie zawsze patrzę. I też, drogi widzu, pamiętaj, że jeżeli ty chcesz zgłosić swój setup do tej pięknej serii, to zapraszam do opisu, tam masz poradnik, jak to zrobić oraz grupkę, gdzie możesz to zrobić. Zapraszam serdecznie na mojego Discorda, który już niedługo będzie reaktywowany, na razie możecie się do niego zapisywać oraz zapraszam na filmy z wyjazdów, filmy z przeprowadzki oraz filmy o technologii, którą cały czas kocham i będę dla Was o niej gadał. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że taka świeższa, wakacyjna forma Wam się podobała i Was nie nudził ten odcinek. Do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć!